Ho, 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 widzowie, Krasnal Wojtek wita w kolejnym filmiku, shorcie z dwoma Pontiacami Firebirdami. Mamy Mainline'a z roku 73, zaczniemy od niego, bo starszy. Biały z kurczakiem z przodu. Musclemania 8 z 10, oczywiście tegoroczny świeżaczek. Nie mamy zrobionych z przodu świateł, ale mamy fajnie zrobiony grill. Kurczaczek jest naprawdę fajny. Z boku też nieźle wygląda, ma nawet kierunkowskazy, klamkę. Tutaj ma nieźle te odlewy porobione, napisy Trans Am są. Kółka nie najgorzej, z tyłu detali brak. Na minus moim zdaniem niebieska szyba. Od spodu nie jest źle. No i w środku imitacja kierownicy, fotele, które są zbyt pionowo ustawione, ale to są drobiazgi. Samochodzik bardzo fajny, ale mamy też tutaj starszego brata, znacznie lepiej wykonanego, bo premka z tego oto zestawu Hot Wheels Boulevard. No i zobaczmy, jak ten wygląda. Jest zdecydowanie większy, ale więcej płacimy, to i lepiej. Przód zrobiony nieźle, logo Pontiaca jest. Światła tak na tanio są zrobione, bo on jest biały i tylko troszeczkę tak podkreślili dookoła, żeby widać, że one tam są. Też ta sama wada, czyli niebieska szybka, tylko tutaj mamy targę, to jeszcze bardziej to rzuca się w oczy i bardziej rzuca się w oczy, bo biały środek, a w tym jest czarny, więc ta niebieskość rzuca się naprawdę. Troszeczkę ciekawiej według mnie wykonany kurczaczek, bo więcej tutaj dali farby i kolory nie są pikselowate. Mamy logo z boku tutaj na słupku, są światła pozycyjne, AK kierunkowskazy. Fajne nawet są te obręcze, tylne koło sporo większe, ale niech mu tam będzie. No i tył jest bardzo, bardzo fajny. Zobaczymy sobie przybliżenie. Hotbird, zdecydowanie Hotbird. Te światła przez całą szerokość. No, wygląda naprawdę fajnie i tak jak lubię, metalowy spód i opony z bieżnikiem. To tutaj mamy te dwa. Który z tych dwóch jest waszym ulubieńcem? Do zobaczenia niedługo. Cześć.